Nigdy jeszcze w konflikcie Izraela z Hamasem za jednym razem nie zginęło tylu cywilów. Około pół tysiąca osób straciło życie we wtorkowym ostrzale szpitala w północnej Gazie. Rakieta, która spadła na budynek, spowodowała ogromną eksplozję i pożar. Ale to, co stało się we wtorek, to nie tylko ludzka tragedia. Wojna Izraela z Hamasem jest coraz bardziej brutalna, a kolejne grupy nie wykluczają, że włączą się w konflikt. W tym odcinku dowiesz się, co w najbliższych dniach może stać się na Bliskim Wschodzie.
To jest podcast Świat. Zaprasza Wojciech Cegielski, korespondent zagraniczny Polskiego Radia.
Izrael i Hamas przerzucają się odpowiedzialnością za zbombardowanie szpitala Al Ahli w Gazie. Do tej pory nie jest bowiem pewne, kto wystrzelił rakietę, która zabiła pół tysiąca osób. Na ulice wychodzą tysiące osób w wielu arabskich miastach w regionie, a duchowni apelują o powstrzymanie przyspieszającej fali przemocy, póki jest jeszcze na to czas. Czy wojna w Gazie rozleje się na inne kraje? I czy Bliski Wschód stanie w ogniu? Posłuchaj tego odcinka do końca, a dowiesz się, dlaczego to, co dzieje się teraz, to bardzo niebezpieczny moment dla całego regionu. Jest czwartek, dziewiętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wojciech Cegielski, zapraszam.
We begin tonight with the breaking news that is reverberating around the world. When President Biden announced his trip to the Middle East, there was hope that his meetings with both
Był późny wieczór, gdy w prowadzonym przez baptystów szpitalu Al-Ahli w północnej Gazie doszło do potężnej eksplozji. Okazało się, że na budynek spadła co najmniej jedna rakieta, a potem doszło do eksplozji paliwa. Szpital, który tysiącom cywilów służył jako bezpieczne schronienie przed izraelskimi bombami, stanął w płomieniach. Hamas niemal natychmiast oskarżył Izrael o śmierć setek cywilów, czyli de facto o zbrodnię wojenną. Izraelska armia wkrótce potem odpowiedziała, że nie dokonała nalotu na szpital, a nieco później przedstawiła nagrania, które miały świadczyć, że to bojownicy islamskiego dżihadu, czyli organizacji współpracującej z Hamasem w Gazie i równie, a może nawet bardziej radykalnej, wystrzelili rakietę w kierunku Izraela, ale pocisk, zamiast trafić do celu, spadł na szpital.
The Islamic Jihad shot a rocket from a cemetery near the hospital.
Islamski dżihad wystrzelił rakietę z cmentarza położonego w pobliżu szpitala.
The rocket went up, and then instead of continuing to Israel as they had planned, it fell down, and the fuel of the rocket caused a large explosion.
Rakieta poszła w górę, ale zamiast kierować się w stronę Izraela, jak to planowali, spadła, a paliwo rakietowe spowodowało ogromną eksplozję. Tak mówi ambasador Izraela w Warszawie Jakow Liwne. Izraelską wersję potwierdził amerykański prezydent Joe Biden, który w chwili, gdy doszło do tragedii, był już w drodze do Izraela.
W świetle tego, co wiemy, wydaje się, że eksplozja w szpitalu w Gazie spowodowana została przez drugą grupę, nie przez was.
Based on what I've seen, it appears as though it was done by the other team, not, not you.
W reakcji na wydarzenia w Gazie Jordania odwołała szczyt z udziałem przedstawicieli krajów arabskich. Miał na niego przylecieć także prezydent U S A Joe Biden, a politycy mieli rozmawiać o sposobach zakończenia kryzysu humanitarnego w Gazie. Wkrótce po tragedii w Ramalli na zachodnim brzegu oraz w wielu innych arabskich miastach w regionie doszło do antyizraelskich protestów.
It's very bad for everybody. Nobody's happy with this war.
To, co się dzieje, jest bardzo złe dla wszystkich.
And it was surprise for us what happened.
Nikt nie cieszy się z tego, co się dzieje, a to, co się stało, było dla nas całkowitym zaskoczeniem.
They are Palestinian.
To oczywiście sprawa polityków, żeby to uciąć, ale muszą to być nasi politycy, a nie obce siły.
They are Palestinian people. They are our people. And they are Palestinian. They have to finish it in the right way, from the real, not only talking from outside.
Mówił Yusuf z Betlejem. Śmierć niemal pół tysiąca cywilów jeszcze bardziej komplikuje i tak już niełatwą sytuację w całym regionie. Z pomocą Hamasowi chce przyjść libański Hezbollah, organizacja, która ma potężny arsenał broni i jest sprzymierzona z Iranem. Jej bojownicy od kilku dni ostrzeliwują pozycje Izraela na północy, a izraelska armia odpowiada ogniem. Irańskie władze zapowiadają bliżej nieokreśloną akcję wyprzedzającą, zanim jeszcze izraelskie siły wjadą do Gazy w ramach zapowiadanej ofensywy lądowej. Istnieją poważne obawy, że konflikt Izraela z Hamasem może rozlać się na kolejne kraje i że tak naprawdę obecna wojna stanie się wojną Izraela i Iranu.
Our information are information that everyone knows through the media. We don't have other information.
O powstrzymanie przemocy zaapelowali chrześcijańscy duchowni pracujący w Jerozolimie.
Uh, there are, of course, the uh, usual accusation that it has been Jihad.
Od początku nowej odsłony konfliktu wydali już dwa oświadczenia i zorganizowali bezprecedensową wspólną konferencję w tej sprawie.
Our, what is what happened, which is uh, very, very serious, very grave, and uh, and uh, we hope uh, and we insist to stop any uh, aggression on Gaza and to de-escalate the situation, to uh, to take care of the humanitarian, the serious, uh, uh, grave, uh, the, the gravity of the, to stop this non-less, senseless uh, violence.
To, co się teraz dzieje, to bardzo poważna sprawa. Chcemy więc nakłaniać wszystkie strony, by powstrzymać agresję w Gazie i uspokoić sytuację. Należy jak najszybciej zająć się ludźmi, bardzo poważną sytuacją humanitarną w Gazie i wzywać wszystkich, a zwłaszcza Stany Zjednoczone, by kto może powstrzymał tę bezsensowną przemoc. To kardynał Pier Battista Pizzaballa, zwierzchnik Kościoła katolickiego w Ziemi Świętej. Duchowny nieraz dał się poznać z odważnych słów i deklaracji, takich jak ta sprzed kilku dni. Kardynał zapowiedział, że jest gotów oddać się w niewolę Hamasu, aby fanatycy wypuścili wszystkie przetrzymywane teraz w Gazie dzieci.
I'm ready for the Israeli children as I'm ready for the Palestinian children.
Jestem gotów poświęcić się zarówno dla izraelskich dzieci, jak i dla palestyńskich dzieci.
I mean, uh, for me, uh, all the children are the same, so all human beings are the same.
Dla mnie wszystkie dzieci i wszyscy ludzie są sobie równi, ale oczywiście nie mogę publicznie mówić o szczegółach mojej propozycji.
And of course, uh, uh, we cannot talk about Is publicly.
Oficjalnie w momencie, kiedy nagrywam ten odcinek, nie ma na razie żadnej odpowiedzi Hamasu na propozycję katolickiego duchownego.
I want to say to the people of Israel,
Wiele osób wiązało wielkie nadzieje ze środową wizytą w Izraelu prezydenta Joe Bidena. Polityk oficjalnie mówił o wsparciu Stanów Zjednoczonych dla Izraela, ale spekulowano, że w rozmowach za zamkniętymi drzwiami będzie chciał mówić też o tym, czy przerwanie konfliktu jest w ogóle możliwe. Na razie nie ma sygnałów, żeby Joe Biden namówił kogokolwiek do powstrzymywania się od przemocy. Do tej pory jedynym znanym efektem tej wizyty jest zgoda prezydenta Egiptu na wpuszczenie do Gazy ciężarówek z pomocą humanitarną. A czy zastanawiasz się może, gdzie w tym wszystkim są palestyńskie władze? Bo jak wiemy, Palestyńczycy mieszkają nie tylko w Gazie, ale także na zachodnim brzegu. I to właśnie tam, w Ramallah, swoją siedzibę mają władze całej autonomii palestyńskiej. O to, jakie jest stanowisko prezydenta Mahmuda Abbasa, zapytałem ambasadora Palestyny w Polsce Mahmuda Chalifę. I tutaj spoiler, nic nie wskazuje na to, aby Abbas chciał uspokoić rozgrzane głowy liderów Hamasu.
To, co się działo siódmego października, to nie jest po prostu powodem, ale to jest czynem ciągłej okupacji przez siedemdziesiąt pięć lat. Dlatego dla władz palestyńskich to jest ważna sprawa, to jest zakończenie okupacji. O tym mówił prezydent Abbas z trybuny międzynarodowej O N Z o zakończeniu okupacji. Myśmy ostrzegali, że sytuacja na pewno dojdzie do tego, czy na zachodnim brzegu, czy przeciwko strefie Gazy.
Ale czy w takim razie prezydent Abbas potępił to, czego dopuścił się Hamas? Mówi o zabijaniu bezbronnych cywili już w Izraelu, na terenie Izraela.
Wie pan, to nie chodzi o potępienie czy nie potępienie. Chodzi o to, czy mamy prawo do samoobrony przeciwko okupacji izraelskiej i przeciwko agresywności władz izraelskich. Dlaczego na przykład nie pytano Izraela o tym, kiedy szturmował obóz dla uchodźców w Dżeninie, kiedy szturmował Nablus, kiedy szturmował Hebron, kiedy zabijał Palestyńczyków w strefie Gazy. Dlatego tutaj po prostu chodzi o przede wszystkim w tej chwili zakończenie okupacji. Wie pan, co się dzieje w tej chwili? Gaza bez prądu, bez światła, bez żywności, bez wody. Szpitale są bombardowane, szkoły są, są bombardowane. To chodzi po prostu Izrael o tym, żeby wysiedlić strefę Gazy. Oni po prostu o tym marzą. I to, co się dzieje w tej chwili, bombardowania całego miasta. To e, wojna o unicestwienie. Ludobójstwo po prostu.
Mahmud Khalifa, ambasador Palestyny w Warszawie.
Już za chwilę dowiesz się, które państwa i grupy mogą chcieć włączyć się w konflikt bliskowschodni i co może grozić całemu regionowi, jeśli w porę nie zatrzyma się spirali przemocy. A bieżące informacje z Izraela i z Gazy możesz znaleźć codziennie o siedemnastej na naszym Instagramie, gdzie właśnie wtedy pojawia się najważniejszy światowy news dnia. Dodatkowo, gdy dzieje się coś bardzo istotnego, na Spotify oraz na YouTube ukazują się nasze specjalne raporty z Izraela i z Gazy. Śledź nas zatem na YouTube, na Instagramie i na Spotify. Komentuj i koniecznie powiedz o nas swoim znajomym.
To jest podcast Świat.
Bliski Wschód to jeden z najbardziej zapalnych punktów na mapie świata. O tym regionie mówi się, że jest to tykająca bomba. To także miejsce, gdzie w przedziwny sposób splatają się polityczne czy ekonomiczne zależności, czasem wbrew zdrowemu rozsądkowi. Ale nawet w tak niespokojnym miejscu może być jeszcze bardziej niespokojnie.
Zasadnicza część problemu, czyli problem palestyński, nie tylko nie zbliża się do jakiegokolwiek rozwiązania, ale coraz bardziej komplikuje i w tej chwili wydaje się, że jesteśmy w punkcie krytycznym.
To Krzysztof Płomiński, znawca regionu i były polski ambasador w Iraku i w Arabii Saudyjskiej.
Zarówno jeżeli chodzi o sytuację w Gazie, ale również na zachodnim brzegu, o czym mało się mówi, a tam również wrze, padają ofiary śmiertelne, następują różnego rodzaju działania, które są elementem ruchu oporu przeciwko zarówno okupacji izraelskiej, jak i osadnictwu. Do tego dochodzi również front syryjski, no bo są wzgórza Golan i bardzo zdestabilizowana sytuacja w Syrii, mimo utrzymania się reżimu prezydenta Asada u władzy. No i wreszcie Hezbollah, który jest największym na Bliskim Wschodzie eksponentem interesów irańskich. Czyli mamy tutaj w tym łańcuszku kolejne ogniwo i to niezwykle ważne, z którym się trzeba będzie liczyć. Wydaje się, że w tej chwili dochodzimy do momentu przełomu. Przełomu pod tym względem, że w Gazie Izraelczycy będą starali się no, dokonać czystki ludności, opróżnić z ludzi, z Palestyńczyków, czyli ponad dwóch milionów ludzi, całą tą enklawę, rozprawić się z niedobitkami Hamasu. No i pytanie, jak na to zareagują sojusznicy Hamasu, przede wszystkim libański Hezbollah.
Hezbollah już ostrzeliwuje rakietami północ Izraela. Co może zrobić dalej? Albo czy się zatrzyma i czy to jest tylko takie grożenie palcem?
Myślę, że zarówno Hezbollah, jak i jego mocodawcy w Teheranie doskonale zdają sobie sprawę, Że po Hamasie przyjdzie kolej na nich, że jest to po prostu w tej chwili początek szerszej operacji izraelskiej, która ma na celu po prostu zmianę reguł gry na Bliskim Wschodzie, definitywne zadanie ciosu swoim przeciwnikom. No i tutaj pytanie, na ile w tym wszystkim również wejdzie do gry Iran, bo jeśli to nastąpi, możemy spodziewać się rzeczywiście daleko posuniętych konsekwencji zarówno na Bliskim Wschodzie, jeżeli chodzi o rozwój konfliktu militarnego z udziałem najprawdopodobniej Stanów Zjednoczonych, ale jednocześnie z konsekwencjami daleko przekraczającymi to, z czym mamy w tej chwili do czynienia, jeżeli chodzi o, chociażby o nasze europejskie i polskie interesy. Bo w tej chwili mamy realne niebezpieczeństwo zagrożeń dla bezpieczeństwa europejskiego, zagrożeń migracyjnych zarówno z Palestyny, jak i z innych obszarów Bliskiego Wschodu, gdzie może dojść do walk, ale jeszcze większym problemem byłoby po włączeniu się Iranu do walki, na przykład zablokowanie cieśniny Ormuz, czyli w dużym stopniu odcięcie Europy od dostaw paliw z Bliskiego Wschodu. Dotyczy to również Polski, która importuje z Arabii Saudyjskiej połowę potrzebnej jej ropy, a z Kataru mniej więcej połowę potrzebnego jej gazu. No i oczywiście nie można zapominać, że to, co się dzieje na Bliskim Wschodzie, jest elementem szerszych problemów występujących w skali globalnej. Czyli zarówno mamy tu na myśli wojnę w Ukrainie, interesy rosyjskie, które też się przeplatają w różnych miejscach, obecność rosyjska w Syrii jest dla Moskwy na tyle ważna, żeby po prostu dbać o swoje interesy, nie oglądając się specjalnie na inne okoliczności. Co więcej, zaangażowanie Stanów Zjednoczonych w drugi ewentualny konflikt na Bliskim Wschodzie oznacza zdecydowane zmniejszenie zainteresowania Ukrainą i możliwości pomocy dla Ukrainy. Czyli mamy do czynienia z kłębem różnego rodzaju interesów, przeciwności, sprzecznych ze sobą wzajemnie interesów i tendencji, jakie następują na Bliskim Wschodzie. Jest to sytuacja rzeczywiście tak zaplątana, że trudno w ogóle przewidywać to, co się stanie jutro czy pojutrze.
Co konkretnie może zrobić Hezbollah, a potem Iran? No bo trudno się spodziewać, żeby, nie wiem, Iran zrobił naloty na Izrael. Co to może być?
Najbardziej prawdopodobne jest włączenie się Hezbollahu. Hezbollah dysponuje prawdopodobnie Liczbą około dwustu do trzystu tysięcy różnego rodzaju rakiet, które niezależnie od wymiany ognia, jaka następuje w tej chwili poprzez granicę izraelsko-libańską, to zostało nienaruszone. To oczywiście uwzględniając jeszcze możliwość, że Hamas byłby również w dalszym ciągu aktywny, jeżeli chodzi o używanie środków wojskowych przeciwko Izraelowi, no to razem byłoby rzeczywiście dla Izraela ogromnym zagrożeniem. Z tym, że myślę, że tutaj jednoznacznie trzeba powiedzieć, że Izrael jest silniejszy od wszystkich potencjalnych przeciwników w regionie razem zebranych. I tutaj nie chodzi o to, że którakolwiek z tych wymienionych sił byłaby w stanie Izrael pokonać. Natomiast już w tej chwili Izrael no, też przeżywa poważne kłopoty związane i z sytuacją pod każdym względem. Korzysta z ogromnej pomocy Stanów Zjednoczonych, no oczywiście korzysta również z kredytu sympatii, solidarności ze strony całego Zachodu, czy większości krajów Zachodu, no ale jest to problem. Moim zdaniem Iran jest bardzo niechętny do bezpośredniego włączenia się do tego konfliktu. Zdaje sobie sprawę, że no, byłoby to po prostu również równoznaczne z uderzeniem na różnego rodzaju instalacje w Iranie, co Izrael wielokrotnie ustami premiera Netanyahu i innych przywódców izraelskich zapowiadał i oznaczałoby rzeczywiście bardzo istotne zaostrzenie tego konfliktu. Czyli woli działać przez swoich sojuszników po prostu w takich krajach jak Liban, jak Irak, no i wreszcie w Jemenie, gdzie w dalszym ciągu przecież w ruchu Huti ma silne pozycje.
Czyli mówimy o jakichś atakach rakietowych, mówimy o jakichś próbach zamachów, tak, na terenie Izraela albo w innych miejscach?
Podstawowe pytanie, czy na przykład Iran by uznał, że nie tylko cele izraelskie i amerykańskie powinny być atakowane, ale że również za tą sytuacją stoi Arabia Saudyjska i jej sojusznicy w regionie. A tutaj mamy do czynienia z jednej strony z normalizacją stosunków izraelsko-arabskich, przede wszystkim w tym regionie chodzi o Zjednoczone Emiraty Arabskie, a z drugiej strony z normalizacją stosunków saudyjsko-irańskich dzięki pośrednictwu chińskiemu, co de facto stawia Arabię Saudyjską trochę poza bezpośrednim polem konfliktu. Gdyby jednak tutaj nastąpiła zmiana, no to chociażby oznacza powrót do tych sytuacji, które miały miejsce poprzednio już, czyli chociażby ataków rakietowych dronami ze strony jemeńskiego ruchu Huti na instalacje naftowe w Arabii Saudyjskiej. To są również kwestie dotyczące bezpieczeństwa żeglugi w cieśninie Ormuz i potencjalnej próby zablokowania tej cieśniny, czy też incydentów przez Irańczyków, czy też incydentów.
Przez Iran. Innymi słowy, podsumowując, jeśli teraz nikt nie powstrzyma jakimś cudem tego, co się dzieje, to mamy na Bliskim Wschodzie sytuację tak groźną, jakiej nie mieliśmy od pewnie kilku dekad?
Myślę, że z całą pewnością można tak powiedzieć, że mamy sytuację na Bliskim Wschodzie bardziej groźną niż występowała na przestrzeni ostatnich dekad. Co więcej, poprzednio łatwiej było ją kontrolować, ponieważ no, nie było chociażby wojny w Ukrainie i zupełnie inaczej wyglądały stosunki amerykańsko-chińskie. W tej chwili tych punktów napięć jest więcej i istnieje realne niebezpieczeństwo, że do nich dojdą kolejne.
Krzysztof Płomiński, znawca regionu i były polski ambasador w Iraku i w Arabii Saudyjskiej. To na koniec chyba to najważniejsze pytanie. Co zrobić, by zatrzymać przemoc? Palestyński ambasador Mahmud Khalifa mówi, że to bardzo proste.
Mówimy po prostu o wycofaniu wojsk izraelskich z ziem okupowanych w sześćdziesiątym siódmym roku. Tutaj mówimy o dwadzieścia dwa procent historycznej Palestyny. Dlatego, kiedy mówimy o zakończeniu tego całego historycznego konfliktu, po prostu trwałego przez siedemdziesiąt pięć lat, to jest łatwe.
Czy rzeczywiście? Od ostatnich negocjacji między Izraelem a Palestyńczykami minęło już niemal dziesięć lat. Izraelskie władze w ogóle przestały już mówić o wycofaniu się z ziem okupowanych. Co więcej, systematycznie te ziemie zasiedlają żydowskimi osadnikami. Co zatem Izrael chce zrobić, by zakończyć przynajmniej ten najnowszy konflikt? Izraelskie władze powtarzają to codziennie. Zabić wszystkich przywódców Hamasu. Premierowe odcinki podcastu możesz znaleźć w każdy czwartek na kanale Podcast Świat na YouTube oraz na stronie internetowej Polskiego Radia i na platformach podcastowych, w tym Spotify, SoundCloud i Apple Podcasts. Na naszym kanale na YouTube w każdą niedzielę pojawiają się też filmy z niebanalnymi historiami z całego świata, a w tygodniu na YouTube i na Instagramie Podcast Świat o siedemnastej dajemy Ci najważniejszy światowy news dnia. Subskrybuj nas na YouTube i włącz powiadomienia. Śledź nas też na Instagramie. Komentuj, krytykuj, koniecznie powiedz o nas swoim znajomym. Teraz to wszystko. Ja nazywam się Wojciech Cegielski. Dziękuję za uwagę i wracam za tydzień.
To był podcast Świat. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.